Tylko guziki nieugięte. To fragment wiersza Zbigniewa Herberta, który stał się mottem wystawy dotyczącej kraśnickiej pamięci o Katyniu. Ekspozycję można zwiedzać do końca kwietnia w Centrum Kultury i Promocji.
Tylko guziki z dodanym znakiem zapytania, bo czy tylko one pozostały w pamięci po dokonanym przez Sowietów mordzie na obywatelach naszego kraju? Tą odpowiedź musi znaleźć w sobie każdy z nas. Katyń to nie tylko miejsce zbrodni, to pokazanie tego, jak pozostać wiernym Polsce do końca. Oglądanie wystawy poprzedził wykład pod tytułem Zbrodnia katyńska – długa droga do prawdy.
Powiem o tym przede wszystkim, jak prawda o Katyniu powoli wypływała na światło dzienne, a takimi ważnymi elementami to jest właśnie rok 46 i 5, kiedy po raz pierwszy sprawa katyńska jest na procesie norymberskim.
Wystawa przybliżała wydarzenia dotyczące mordu dokonanego na Polakach, pełna zadumy, wprowadzała nas w atmosferę tego miejsca. Katyń kojarzy się ze Smoleńskiem jako dwie katastrofy na ziemi rosyjskiej, jednak rozdzieliliście te dwa wydarzenia. Dlaczego?
Chcieliśmy się skupić na tej wystawie na miejscach pamięci związanych z tym morderstwem w 1940 roku, dokonanym na polskich oficerach, funkcjonariuszach państwowych. Jednak nie jest to tak do końca rozdzielone, dlatego że na jednej z plansz pojawia się wątek smoleński.
Ukłucie w sercu, żal i smutek wywołały wiersze klubu poetów przedstawione przez ich członków.
Bez pożegnania. Bestialski mord zaskoczył ich znienacka. Odeszli bez pożegnania. W katyńskim lesie pochylona biała brzoza szumi pieśń żałobną. W cmentarnej ciszy hołd oddaje tym, którzy szli z nadzieją ku wolnej Polsce.
Na wystawie można było znaleźć nazwiska pomordowanych osób związanych z naszym miastem. I są osoby związane z Kraśnikiem. Czy ciężko było odszukać właśnie informacji o tych osobach, czy raczej są powszechnie dostępne i kto się tym zajął?
Informacje te nie są powszechnie dostępne. Możemy mówić o dwóch takich źródłach. Jednym z nich są tablice katyńskie w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Kraśniku, które zawierają znikomą część tych nazwisk. Natomiast drugim takim źródłem jest wykaz zamieszczony swego czasie w jednym z numerów czasopisma Regionalista. Niestety ten wykaz jest niepełny.
Wystawę uświetniły utwory o tematyce katyńskiej w wykonaniu Daniela Sagana i Dariusza Szymańskiego, Zastrzeleni w tył głowy, pochowani w zbiorowej mogile, ale nie zapomnieni.
Ciśnie się do światła, niby warstwy skóry, tłok patrzących twarzy z podruszonej darni spoglądają jedna zza drugiej do góry. Ale nie ma ruin, to nie gród wymarły.